Będziecie umieli, musieli posłuchać osoby, która będzie mówić jakby w imieniu Boga. Ona wie więcej o tych sprawach, o, o tym, co nas czeka, co przed nami. Ma dar y, przepowiadania, y, potrafi jakby wiele opowiedzieć, wyjaśnić, jak Bóg działa. Y, może też opowiedzieć swoje historie. Będzie to trochę zaskakujące, y, ale, ale dla narodu to będzie ważne, bo świadectwo zawsze jest ważne. Ta osoba jakby sporo przeszła, ale jakby Bóg objawia się w jej życiu. Zawsze się objawiał przez lata, przez jakiś czas. Macie taki wybór. Posłuchać kogoś, kto jakby będzie mówił od Boga, no, albo słuchać globalistów. To jest prosty wybór. Chyba wiecie. Bardzo ważne jest przebaczenie. Mimo bardzo wielu mm, traum, zranień, inni nas czasem rozjeżdżają. Jednak przebaczenie bardzo nas wyzwoli i pomoże też pójść za Bogiem jeszcze bardziej do końca. Macie prosty wybór. To oni nas chcą spętać. Chcą nas zaczipować, chcą jakby podporządkować nas sobie w różny sposób, tak? Będzie no, wiele znaków. Będziecie musieli po prostu wybrać. Jako naród, jako naród. To się będzie odsłaniać z czasem, powoli.
Będzie ten człowiek mówić i będą znaki. I będzie jakby Boża obecność też w tym, co, jakby, co otrzymacie, co otrzymacie. Będzie Boża obecność. Będzie to jakby jasne, będzie to jasne. I, pro, i takie no, łatwe do rozpoznania też. Będzie, będzie jedno jakby przeznaczenie, przed którym nie możemy uciec. Trochę jest ciężkie, jednak Bóg właśnie tak jakby to postanowił. Tak to postanowił. Jakby nie jesteśmy skazani na, na jakiś los, ale Bóg tak chciał, tak chciał, tak, tak, tak chciał po prostu. Musicie wtedy postanowić przylgnąć jeszcze bardziej do Boga, jeszcze bardziej. To, co się wydaje takim trudem i no, niemiłym czymś nawet, to mimo wszystko, żeby jednak, no, żeby przylgnąć do Boga. Bóg właśnie chce się tak objawić przez, przez, coś, przez taką marność. Ma plan przekraczający w ogóle wyobrażenie nasze o, o tym, co tu się może dziać, tak? W przyszłości, o tym, co się może dziać w przyszłości. Musicie podjąć zobowiązanie, jakby pójść do końca, pójść do końca, nie oglądając się, bez względu na wszystko. Może być ciężko, ale, ale to naprawdę jest jedyna droga do, do tego, żeby nas wyzwolić z, z tego, co idzie, z planów globalistów. Będzie też w pewnym momencie lżej, jakoś łatwo. Bóg zdejmie jakiś ciężar, jakieś, jakieś coś, co nas pętało. Wtedy też zobaczycie jakby Bo, Bożą wszechmoc, Bożą moc. I, i, i będzie to, będzie to proste dla was. Jakby jak podążać dalej drogami, które Bóg obrał sam.
Macie bardzo wiele do stracenia i masę niesamowitego dobra do, żeby, do zyskania, żeby zyskać. To wszystko, to się będzie naprawdę działo. Pan Bóg przyjdzie nam z obroną. Wtedy, kiedy będzie się wydawało, jakby, że, no jest przegra- że jest przegrana. Kiedy wrogowie nas otoczą. Kiedy, kiedy będzie się wydawało, że nikt nam nie jest w stanie już pomóc. Bóg wtedy będzie właśnie zadziała. Wtedy właśnie zadziała. Będzie... Pan Bóg ma tutaj też jakby osoby, one mają wiele do powiedzenia o, o tym, co teraz jest, też o, o, o tym, co teraz jest, też jakby o nim, o Bogu, o Bogu, żywym Bogu. Musicie ich posłuchać. Mają jakby doświadczenie żywego Boga. Taką wiarę zbudowaną na, właśnie na doświadczeniu. Bardzo, bardzo jasną, bardzo, bardzo ważne to jest. Bardzo przejrzyste. Takie, no, w zaufaniu trzeba wtedy słuchać, tak? W zaufaniu wierzyć. Ma tutaj ktoś też um, władzę, pewne zadanie, jakby, które przekona naród, że no, jesteśmy wybrani, że jesteśmy wybrani. I Pan Bóg chce potraktować nas inaczej, no, niż, niż resztę świata. Musicie wtedy zaufać. Ma, ma ta osoba bardzo jasne też spojrzenie, patrzy na, na wiele rzeczy trochę oczami Pana Boga, jakby bez... I, i może wam powiedzieć też, To też jakby przełamie pewne schematy, między schematy, stereotypy patrzenia na osobę wierzącą. Nie wszystko jest takie proste, jak się, jak się wydaje czasem. Musicie wtedy posłuchać, zaufać. Ma też wiele jakby darów poznania. Będzie mogła powiedzieć sporo jakby o tym, co Bóg chce tu zrobić. Co Bóg chce tu zrobić. Nie jest to wszystko proste. Jednak Bóg właśnie w taki sposób będzie chciał zadziałać. Ma um, ogromny dar właśnie poznania. Będziecie musieli po prostu posłuchać. Będzie to no, proste i ważne. Proste. I jeszcze jedna rzecz. Ta osoba ma, nie, nie, jakby nie wywyższa się. Nie, nie będzie sprawiać wrażenia kogoś lepszego. To będzie dla was też jakby no, takie pociągaj, takie dobre, lepsze, pociągające. Bóg, Bóg tak działa w takich ludziach też, tak? Będzie wam opowiadać o tym, jak Bóg zadziałał w jej, w jej życiu i o co chodziło, czemu tak. Bóg czasem przeprowadza człowieka jakby przez całą historię zbawienia. Egipt, wszystkie historie, pustynia, czasem dzieją się w naszym życiu. Nie zawsze to rozpoznajemy. Jakby tej osobie było dane takie światło. Jak to wygląda. Będzie wam o tym opowiadać. Będzie wam łatwo też jakby zaufać, uwierzyć, bo tylko Bóg może tak, takie rzeczy sprawić. Tylko Bóg.
Nikt więcej. Bardzo chodzi o świadectwo. O, żyw-, o wiarę, o wiarę. Bo musicie w sobie zbudować wiarę. Bo, bo to nie jest łatwa droga. Bo, bo ona jest ciężka też. Bo, bo globaliści nie odpuszczą tak łatwo. Będą bardzo walczyć. Będą chcieli zniszczyć wiele osób tutaj. Musicie się przygotować. Pan Bóg część ludzi obroni. Nie każdego. Może, ale jakby jest wolny, tak? Jest wolny. Ma, ma tutaj wiele do opowiedzenia wam. Ta osoba. Musicie posłuchać. Macie, macie coś do zrobienia. Bóg będzie obroną. Będzie też straszny sprzeciw. Wojna. No, wiele, przemoc, wiele złych rzeczy. Bo Pan Bóg jakby wtedy może pokaże swoją siłę. Jemu nic się nie sprzeciwi. Nic. Może wszystko. Jednak musimy wtedy wierzyć, pragnąć, żeby On zadziałał, pragnąć tego, posłuchać Go w różnych nakazach, jakby w tym, w różnych nakazach będzie przekazywać ten człowiek. Będą konkretne właśnie prośby, życzenia od Pana Boga. Będzie to jasne. Musicie być posłuszni. Bardzo czekaliście na to. Czekaliśmy. To miała być taka droga do wywyższenia. Ale bez posłuszeństwa nie da się, nie uda. Musicie posłuchać. Pan chce poniżyć ludzi, którzy uważają, że rządzą światem.
Znaczy oni myślą, że jak, jak są kimś, jak mają jakby bogactwo, mają prawo tutaj jakby rządzić, uzurpować sobie prawo do nas, naszych, naszych, nie wiem, pieniędzy, portfeli, do naszego życia, ciał. Pan Bóg się na to nie zgodzi. Na pewno nie tutaj. Ale musicie być posłuszni. Będzie wymagało to nawet wyrzeczeń, nawet trudu, ogromnych wysiłków, może przeciwstawienia się w pewnym momencie. Bardzo, bardzo okropnej przemocy jakiejś, takiej, nie wiem, jak to nazwać, nie wiem, przemoc, nacisk. Będzie przemoc z tej strony, tak, właśnie od globalistów. Musicie wtedy jakby powiedzieć nie, bo Bóg chce zadziałać. Bardzo dużo zależy też właśnie od, od was, od nas, od was. Bardzo to jest ważne, bo Pan Bóg jakby też myśli o zbawieniu jakby ludzi, którzy są, nie wiem, poza Kościołem, jakby nie, nie rozumieją woli Bożej, nie znają Boga. Będzie świadectwo, że Bóg może zadziałać. To pomoże ludziom uwierzyć. Wielu z nich będą zbawieni. To są czasy ostatnie. Będzie później era królowania z Chrystusem. Bóg obiecał, że zacznie się tutaj, w Polsce. To będzie niezwykły czas. Będziecie mieli wszystko właściwie, czego zapragniecie. Majątek, wiele dobra, pokój serca, taki, którego nic nie zastąpi. Nic nie jest w stanie tego jakby opis- opowiedzieć. Takie coś. Macie taką drogę właśnie.
Musimy, musicie, musimy być posłuszni. To jest już taki czas, kiedy Bóg chce mówić do dzieci tego, do dzieci tego narodu. Będzie bar- mówił bardzo konkretne rzeczy, bardzo konkretne słowa. One będą się jakby wylewać. Będzie też właśnie pewne wydarzenie. Ono potwierdzi, jakby, że ta osoba ma, ma posłannictwo, ma, ma za zadanie przekazać wam moc Bożą i to, co Bóg chce tu zrobić. Będzie to bardzo jakby też właśnie proste, jasne. Pan Bóg tak działa, tak chce. Macie naprawdę niesamowite rzeczy. Możecie je otrzymać tylko przez posłuszeństwo. Ono jest niezbędne, bo to jest wybór Boga lub albo tego świata, albo globalizmu tego świata. To musi być opowiedzenie się, to musi być też właśnie opowiedzenie się za Bogiem. Ma być czas skruchy, poniżenia, wierności, wiary, zawierzenia, posłuszeństwa, pokory, nadziei. Potem wszystko się odmieni. Takiej Polski nie potraficie sobie, nie wyobrażacie sobie nawet. Świata bez zła. Bez zła. Bez zła. To się musi wydarzyć. Bądźcie posłuszni. Niech Pan Bóg będzie uwielbiony.